Dobry wieczór. Witamy, słuchamy.
Dobry wieczór, Wita, witam, czuwaj.
Kto z nami jest?
Czudo.
Marcin, Marcin Białystok, pozdrawiam, tak,
Marcin z Białegostoku. Cześć Marcinie.
Cześć, cześć, cześć Marcin, witaj.
pozdrawiam Wojtka, Marcina i wszystkich kamratów.
Dziękujemy Marcinie. Cześć, cześć, dobry wieczór.
Biał...
Słuchajcie,
Jak tam burze u ciebie są? Czy już przeszły?
nie, nie, były wczoraj.
Białystok bliski sercu naszemu, naszych kamratów, bo tam, że tak powiem, kibice, e, kibice Białegostoku,
Kibice. Pognali, pognaliśmy kiedyś tę sześciokolorową szmatę.
Te, te i tamte. <laughs> Słuchajcie, jest tak,
Tę sześciokolorową szmatę, no.
jak, jako, jako jedyni w Polsce chyba, no, no, no,
jest taki temat, tutaj się przewija, przepraszam najmocniej, bo od dłuższego czasu widzowie się pytają, ile widzimy osób na żywcu. Tak, w tej chwili jest czterysta dwadzieścia osiem, bardzo skacze, bardzo skacze, pojawia się na przykład tysiąc osiemset, tysiąc sto, czterysta i skacze.
tak,
Nie wiem, czy nie jest to wina tych burz, że w części Polski na przykład brakuje internetu, czy czegoś tam innego.
tak, tak, pewnie tak, tak, tak.
Być może, a być może jest tak, że D-Life coś kombinuje, bo tam robią znowu jakieś chocki, klocki, promocje. Nie wiem, tego nie umiem stwierdzić. Ja widzę w tej chwili czterysta dwadzieścia osiem widzów. Przed chwilą wy jak się pytaliście, czy jest czterysta dwadzieścia osiem, to u mnie było tysiąc osiemset. Obserwuję to delikatnie, ale nie skupiam się na ilości widzów, czasami tylko kontrolnie zerkam, bo najważniejsze jest, żeby z naszego, z naszej strony płynęło to, co jest istotą sprawy, a nie ile widzów nas ogląda.
Tak.
A, a, a nieraz jest tak, że to jest osiem tysięcy, sześć tysięcy.
Tak.
Bardzo dziękujemy za waszą obecność. Macie wyjątkową wytrwałość i, i to się liczy. Marcinie, przepraszam, bo na czacie zaczęła się rozgorzała dyskusja o ilości widzów i czy ludziom się coś źle wyświetla, czy to jest jakaś manipulacja, więc trzeba było to wyjaśnić.
Nie, nic nie szkodzi. Nic, nic, nic nie szkodzi. Ja, po, ja powiem tyle, że u, u mnie, u mnie...
Proszę.
Ja chciałem powiedzieć, że u mnie w Białymstoku to nie ma żadnego zakłócenia. Ani żadnej burzy, ani żadnego problemu.
Dobra.
Ale chciałem nawiązać do tego Jedwabnego, bo mój tato pochodzi z wsi Makowskie.
Mhm.
To jest około cztery, około cztery kilometry od Jedwabnego. Ja kiedyś z dziadkiem rozmawiałem o tym. I dziadek mi opowiedział, że to było tak, że Niemcy przebierali się za cywilne ubrania, za Polaków i wtedy tych Żydów palili. I do tego zaciągali też Polaków pod groźbą albo pomagasz, albo kula w łeb.
No ale wiesz, Marcin, że twój przekaz, który teraz mówisz, yy, no, mówi, ja rozumiem, że pod groźbą, ale że jednak Polacy brali w tym udział.
No tak, tak słyszałem od dziadka, ale to pod, było, było pod groźbą.
A ja, a ja z tym nie mam, ja z tym nie mam problemu żadnego, bo wszystko by było inaczej, gdyby było państwo polskie niepodległe i coś takiego by się działo.
Tak, tak, to była okupacja.
Ale to była okupacja niemiecka, w ogóle nie ma o czym mówić i wszyscy, którzy...
Tak, tak.
Odpowiada za to państwo, które w tym momencie jest yy, gospodarzem na tym terenie, a byli to...
Tak, oczywiście. E...
Mój dziadek miał wtedy siedemnaście lat.
Słuchaj, za, moj, za mojego życia, Marcin, za mojego życia
I dziad... Tak.
No.
Z tysiąc sześćset Żydów spalonych w stodole nagle się zrobiło sto sześćdziesiąt albo siedemdziesiąt.
O.
To jest szalona różnica. tysiąc sześćset Żydów...
Tak, a znaczy ja wiesz, ja, ja nie wiem, o jakiej ilości my mówimy, no nie, bo ja tego nie liczyłem, nikt tego nie przeliczył, prawda?
A, no.
Ale chodzi o, chodzi, sto, stodoło dużo nie mieści.
Ale nie mogło być ich wielu, słuchaj, bo stodoła była niewielka. No to była mała stodółka tak naprawdę.
Tak, i z, zrobili z tego Żydo okup, propagandę, gnoją nas, boli to, boli to.
No. Tak, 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 tak. Słuchaj, jest taka książka Grasa, czy Grossa, jak on się nazywa?
Słyszałem, słyszałem, mówiłeś o tym.
Grossa.
I tam jest taka, taka fotografia. Stoją ludzie uśmiechnięci, przy ludziach stoją żołnierze z karabinami i Gross podpisuje. Polscy szabrownicy, którzy szabrowali mogiły żydowskie, obrabowując ich ze złota i z innych kosztowności, przyłapani na gorącym uczynku.
Tak.
I już.
I już. Tylko wiesz, jak ktoś się przypatrzy, to zobaczy, że oni wszyscy mają jakieś dobre miny. A się, co się okazuje?
Tak.
To byli, to byli ludzie, którzy byli zaangażowani za pieniądze do pracy, żeby z, z pól bitewnych ekshumować zwłoki zabitych żołnierzy, które były przenoszone, bo w, w czasie działań wojennych były chowane po rowach, po polach, wiesz, pod lasami, były ekshumowane i przenoszone na cmentarze wojenne. I ci ludzie po tej ciężkiej pracy zrobili sobie pamiątkową fotografię. I oni są tam uśmiechnięci, zadowoleni.
Pod, pod karabinem.
Nie, żołnierze sta...
Nie, nie, bo oni jeszcze raz, oni nie wykonywali morderstwa, o którym ty mówiłeś, tylko wykonywali pracę polegającą na zbieraniu tych żo- żołnierzy z pól, tak?
Nie! Ktoś musiał to zrobić.
No.
No więc wiesz, okoliczni mieszkańcy dostawali za to wynagrodzenie, także usuwali ze swoich pól mogiły.
Bo ja chciałem, chciałem powiedzieć, no, chciałem powiedzieć, jak pokazałem dla taty, mój tato ma siedemdziesiąt lat.
Tak. No, no.
I pokazałem dla taty tego Schudricha całego, nie?
No.
I on powiedział, to jest jedno wielkie kłamstwo.
Tak.
I normalnie miał łzy w oczach.
Marcin, my jesteśmy...
No.
Czy tata twój jeszcze żyje?
Żyje, no, siedemdziesiąt lat ma.
No to wczoraj widział Schudricha. Tak, czy przedwczoraj.
A, a,
No wczoraj fil-, filmik mu
Tak.
jasne.
pokazałem na TikToku.
Tak, tak.
Nie zrozumiałem, czy to wczoraj rozmowa...
Tak.
Mhm.
Słuchaj.
Nie, no pokazałem mu filmik na TikToku, właśnie mówi, to jest jedno wielkie kłamstwo, jak ten redaktor tego, zapomniałem, jak podchodził z tym mikrofonem i chciał od niego jakiejś odpowiedzi.
Rola, rola.
No, ro, ro, rola, no. I właśnie chciał odpo-, odpowiedzi. Mówi, to jest jedno wielkie kłamstwo. Byli, byliśmy pod okupacją i jesteśmy pod okupacją. I normalnie miał łzy w oczach.
Tak.
No.
Tak. A znasz, Marcin, jak y, miał wyglądać początek filmu Hubal?
I, i nie kojarzysz filmu Hubal?
A wiesz, że filmu nawet nie kojarzę?
Marcin, który ty jesteś rocznik?
Dziewięćdziesiąty.
No to możesz nie kojarzyć. Marcin, film Hubal. Musisz wejść, jest na YouTubie, tak?
Reżyserii Bogdana Poręby, tak.
Poręby, tak. Musisz wejść i zobaczyć. Ale film się zaczynał tak i tak był nakręcony. I na kolaudacji, czyli na takim wewnętrznym odbiorze filmu, komisja go oglądała i scena wyglądała tak. Widzimy bramę triumfalną wybudowaną, z, z ozdobioną girlandami zieleniny, flagi widzimy tam na tym, na tym, na tej bramie i widzimy wiwatujących i skaczących z radości Żydów, bo y, zbliża się wojsko i ci Żydzi mają czerwone sztandary i witają to wojsko, bo myślą, że to armia sowiecka właśnie wkraczająca.
Ale Żydzi to i od Lenina. To Żydzi to i kurde ta cała ta bolszewicka, ta cała rewolucja.
Ale po, posłuchaj, to jest trzydziesty dziewiąty rok i widzimy oddział pędzący, konny, kawaleryjski. Widzimy, że to są polscy żołnierze. I ci Żydzi, którzy się zorientowali, że to nie władza radziecka, tylko, tylko polscy żołnierze, to w popłochu uciekają, a kamera najeżdża na tabliczkę z nazwą miejscowości i widzimy na tej tabliczce napis Jedwabne.
Tak.
I wtedy, to była chyba kolaudacja w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku, stwierdzono, że taka scena nie powinna być i tę scenę usunięto z tego filmu. Ale taka scena była nakręcona i tak ludzie widzieli, widzieli tę, widzieli tę, tę scenę. I szkoda, że, szkoda, że się wtedy wystraszyli, bo wiesz, powiem ci, to był siedemdziesiąty pierwszy rok, a awantura z Jedwabnem eksplodowała od Kwaśniewskiego chyba w dziewięćdziesiątym piątym roku.
Tak.
Kwaśniewski przepraszał za Jedwabne, tak, i za te tysiąc sześćset, tysiąc sześćset wymordowanych, tak.
Wstyd. Wstyd i hańba.
Jaka piękna by to była, rozumiesz, klamra, klamra prawdy, jak to Żydzi witali bramami triumfalnymi, witali girlandami y, armię sowiecką, która uderzyła na Polskę siedemnastego września.
No, ale później Żydzi przecież i ty, polskich y, żołnierzy niezłomnych przecież powybijali.
Słuchaj, ro, ro, robili co chcieli, ro,
Oni wszędzie, gdzie mogli, strzelali. Żołnierze opuszczający
No.
robili co chcieli, są...
To cała, to, to, ta pierwsza ta komuna to byli Żydzi, z tego co słyszałem.
Dobrze słyszałeś, ale Marcin, powiem ci tak na koniec. Jak masz dzisiaj czas, zobacz film, film Hubal z rolą Ryszarda Filipskiego.
Mhm. Mhm.
Yy, to był...
Poręby, dobry film jeszcze z Polonia Restituta, nie?
Tak, ale Hubala zobacz, to jest film, premiera filmu siedemdziesiąty pierwszy rok.
Tak.
Dobrze.
Ja widziałem w kinie, jak ludzie płakali jak, jak, jak dzieci na tym filmie. Jak dzieci płakali. Dosłownie.
Hmm?
Dorośli ludzie. A cisza była w kinie jak makiem zasiał. Trzymaj się, Marcin.
Wojtek, Wojtek, jeszcze jedno słowo.
No, tak, dawaj. Mhm.
Dla mnie to ty jesteś najlepszym, kurde. Mam w tobie wiel- wielką nadzieję, że pomożesz tak jakby przywrócić tą tożsamość narodową, że Polska będzie Polską.
Marcin.
Układam w, tobie, w tobie i w Marcinie i we wszystkich kamratach, że to jakoś wszystko odwróci, że ta Polska w końcu przestanie być pod tą pieprzoną okupacją.
Marcin, jeśli będziesz liczył tylko na innych, musimy to zrobić razem.
Ka, ka... Nie, nie. Bez ciebie, bez ciebie nie damy rady.
Tak jest. Razem.
Idea, ide, wspól, wspólna myśl wysadza największe umocnienia.
Tak. Ja wiem, ja w robocie też szczerze yy, tą ideę kamracką.
Słuchaj, deunizacja. De, deunizacja.
Deunizacja, subito.
To jest nasz pierwszy szturm, który musimy przeprowadzić.
Jeszcze mogę coś powiedzieć?
Proszę cię uprzejmie.
Bo ja w pracy robię sobie na pile, no nie? Tam podaję z podajnika, tam rury sobie odbieram. I codziennie oglądam wasze powtórki, no nie?
No.
<laughs> Codziennie.
No.
Każdy podchodzi, tam zagląda, o co ogląda. A kamratów, kamracę się. I każdemu, każdemu pokazuję, niosę wieść kamracką.
Super. Dobrze. Marcin, to się widzimy na
Super, bardzo dziękujemy.
No.
szlaku kamrackim.
Widzimy się.
Trzymaj się. Czuj duch.
Chwała Wielkiej Polsce. Czuj duch.
Chwała, kłaniaj się, kłaniaj się tacie.
Czuj duch.
I śmierć wrogom ojczyzny.
Śmierć,
Śmierć, śmierć,
Ukłaniam się taci i
śmierć, śmierć.
śmierć.
pozdrowię. Śmierć, śmierć, śmierć.
Pozdrowienia dla taty.
Bywaj,
Pozdrawiam.
I
bywaj, czołem.
Pozdrawiam również.
zapal świeczkę na grobie dziadka. Hej.
Dobrze. Dziękuję.